No cześć kochani, witam was. Wpadłem, by się wam przypomnieć. Pamiętajcie, ja wciąż żyję, wciąż nadaję, wciąż gram, wciąż się bawię. No, może faktycznie niezupełnie już w L dwa, ale to wszystko zależy od was. Wpadajcie, zapraszam was serdecznie na Discorda. Dane macie na moim kanale. Zapraszam was bardzo gorąco na e, Twitcha, gdzie w tej chwili e, się produkuję, gdzie w tej chwili się bawię z widzami. No i właśnie chciałbym, żeby to moje, e, moja społeczność, wy wszyscy, którzy poświęciliście tak wiele czasu i, i, i zrobiliście mi tak wiele frajdy i mam nadzieję też mieliście frajdę, żebyście odwiedzali mnie jak najczęściej na kanale i wspólnie ze mną się bawili. Można się wspólnie, e, można wspólnie pogawędzić, można wspólnie pooglądać różne rzeczy. Wszystko zależy od was. Gorąco zapraszam na to, byście umieszczali swoje na Discordzie, swoje refleksje, swoje propozycje. Rozruszajmy to i bawmy się wspólnie. A kto wie, jeżeli e, mocno mnie naciśniecie, tych głosów będzie odpowiednio dużo, e, może wrócę do L dwa? Któż to wie? Póki co raz jeszcze gorąco was zapraszam. Za chwileczkę pojawi się link e, na Twitcha. Do zobaczenia w takim razie przy ja- na jakiejś przygodzie, przy jakichś zmaganiach z jakąś grą. Wpadajcie. Cześć!